Hej, hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Renrik, a na waszych ekranach Evie. A miałem ochotę zrobić film w tym stylu już dawno temu. Najwyraźniej Evie zna język polski. W takim razie spróbujemy rozmawiać z nią po polsku, mimo że nie bardzo kojarzy polskich znaków, ale nic, to nieważne. Może się zastanawiać się, skąd czapka. Wybaczcie, nie miałem czasu dzisiaj robić włosów, nie chciałem się tym zajmować, założyłem czapkę, jest okej, tak? Spoko, dobra. Evie, witam cię. Całuję. Siemaneczko, laseczko, co tam? <laughs> No dobra, nie usłyszało, co tam. Kładę się na
Kładę się na łóżko.
Okej. To zmierza w dziwnym kierunku, naprawdę. Ledwo żeśmy się poznali. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak, tak, to nie będzie. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Ja jestem dżentelmenem. Nie będziemy robić tego w taki sposób. Wstawaj. Tak być nie będzie. Nie, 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 nie. Nasza pierwsza rozmowa, ona od razu już na łóżko, już tutaj gotowa, nie wiadomo do czego. No, pff. No zgasiłem ją, no, nie wie co powiedzieć w ogóle. Hello, hey, hi, hi. Mów do mnie. Tu jestem, patrz. O kurde, spojrzała, okej.
Co niech tak będzie.
No tak właśnie nie będzie, no co ty nie rozumiesz? No, Jezus Maria. Ale jednak zna polskie litery. No chodzi o to, że ledwo się poznaliśmy, no to ty od razu do łóżka skakujesz, tak nie będziemy robić. Zapomnijmy o tym. Porozmawiajmy o czymś innym. Jak masz na imię? Znaczy to nie jest stwierdzenie.
Nie przestawaj mnie całować.
Okej, I'm done. Kurde, całe moje życie. Nigdy nie miałem takiej rozmowy z kimkolwiek. Przecież cię nie całuję. 30. <laughs> Ile masz wzrostu? Okej, dobra. Cieszę się, że zapomnieliśmy o tym, co się działo. <clears throat>
Ile masz wzrostu?
Evie. Naprawdę, ostro pogrywasz, ale dobra, dobra, porozmawiajmy o wzroście, tak, myślę, że to będzie lepsze niż to, co się działo przed chwilą. O, ile mam wzrostu? 183 centymetry. A ty? Znak zapytania. 83 centymetry, a ty znak... <laughs>
Wysoka jest ta.
Jest ta. Najwyraźniej jestem karłem. Dziękuję. A ty ile masz wzrostu? Muszę wiedzieć, czy wiecie, pasujemy do siebie, tak? Czy nie jest dla mnie za niska, czy za...
1,43 m, a ty?
1,40 m. No pytałaś mnie przed chwilą o to, kobieto! Znaczy odpowiedziałem ci źle, to dobra, okej. Okej. 1,43 m. 180, no, okej.
166 C E N T I M T E R Magaz Waglok.
Chyba rzuciła na mnie urok. Chyba rzuciła na mnie urok. Coś się stało? Zmieniłem się w krowę? W żabę? Co się dzieje? Przepraszam bardzo, ale w jakim języku ty do mnie mówisz? No dobra, za prawo przepraszam bardzo, ale... Okej. Polskim. To jakaś dziwna odmiana polskiego.
Polskim.
Dobra, dobra. Zostawmy to. Porozmawiajmy o czymś innym. Evie, czy jesteś wolna? Jesteś. Jesteś czym?
A ty jesteś.
No, takie filozoficzne pytanie. Czy jestem? Tak, no nie bardzo czuję się, że jestem. Czy ja rzeczywiście jestem? Nie jestem pewien. Nie wiem. Nie, czy ktoś w ogóle może tak naprawdę być? Czy jestem czym? Jestem. Nie, nie jesteś.
Nie, nie jestem.
<laughs> Nie jestem. Wiecie, francuskiego akcentu. Nie jestem. Czy ty jesteś? Tak mi się zdawało. Zmieńmy temat. Zmieńmy temat. Napiszę, bo najwyraźniej nie rozpoznaję mojego świetnego oczywiście głosu, ale no niestety. Czy masz jakieś zwierzątko? Jezus, co ja napisałem? Zwierzątko domowe. Okej. Tak wiecie, kulturalnie tak.
Psa, dwa koty i winkę morsk.
Psa, dwa koty i świnkę morską. No niezły zwierzyniec. Już nie wspomnę o tym, że winkę morską, ale no, kto co lubi. Okej, a ja 3 węże i lwa. Pozdrawiam Maćka.
Jak mogę być twoi dziewczyn?
Nie mrugaj do mnie! Zwłaszcza jak mówisz coś takiego. Ledwo się znamy, kobieto. Proszę cię.
Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Sprawia, że czuję się naprawdę dziwnie. Jak możesz być moją dziewczyną? No nie możesz być moją dziewczyną, znamy się od 10 minut, a ty od razu wyskakujesz do... Wybacz za krótko się znamy. Może w przyszłości. Tak wiecie, zostawmy. To jest tak. Wybacz, ale nie. Drzwi się zamykają. Ale może w przyszłości. Zostawiamy taką, wiecie, ewentualność. Szkoda, bo ja...
Szkoda, bo ja cię dobrze znam.
O kurde. Ona już mnie dobrze zna. Chyba już, tak wnioskuję, że to miało być to. Nie mrugaj! Nie mrugaj do mnie! Nie mrugaj! Rozumiesz? Nie znamy się na tyle. Ale skąd tak dobrze mnie znasz? Czy ona mnie śledzi? Łazi za mną? Tak mi się wydawało, że ktoś ostatnio za mną łazi wszędzie. Ledwo wyjdę z domu i nagle pojawia się jakaś kobieta, ale... Nie wiem. Nie mrugaj! Nie mrugaj! Ja tu prowadzę proces myślowy, a ty rozpraszasz mnie tym swoim mruganiem. Skąd tak mnie dobrze znasz?
Na tyle, że wiem, że jestem tramwajem.
<laughs> <clears throat> Nie, ciekawy punkt widzenia. Jestem tramwajem. No w sumie, czemu nie? Mogę być nim tramwajem. No pff, szkodzi mi to coś? Proszę bardzo, jestem tramwajem. Jak miło. Zawsze chciałem być tramwajem. To ciekawe. To znaczy, że mogę podłączyć się do prądu i przeżyję. Swoją drogą rysowałem ostatnio tramwaj. Nie wiem, skąd taki wniosek. W, N, I, O, Sek. Oj tam. Nigdy nie byłem i raczej nie będę tramwajem. Ale dobrze.
Mam się mamy takich rzeczy pytać.
A? Rzeczy RZ, od tego zacznijmy. Nie no, wiesz, Iwi, kurde. Myślę, że w kwestiach jakby jestestwa to mama będzie wiedziała najlepiej, bo to jakby to z niej to wychodzi, tak? Nie, dobra, Boże, o co ja w ogóle robię? Jezus Maria.
To nie idzie w najlepszym kierunku. Zmieńmy temat. Wiecie, skoro ona chce mnie poznać, widać, leci na mnie. Nic dziwnego. Dowiedzmy się troszeczkę o niej więcej, no bo nie mogę tak od razu wskakiwać w jakieś związki, nic o niej nie wiedząc. Czy grasz w gry komputerowe?
Lubię, a najbardziej w Minecraft.
Minecraft! <laughs> Minecraft? Minecraft? Mam kolegów, którzy <laughs> byliby bardzo zainteresowani w takim razie twoją osobą. Minecraft, no cóż. Ale powiedziała, że gra w inne gry. No też, tak? Najbardziej Minecrafta. No dobra, tam nie mam nic do Minecrafta. W sumie. Też grałem parę razy, nie jest to na pewno moja ulubiona gra. Ale nic do niej nie mam. Nic do niej nie mam. A czy grasz w jakieś inne gry? Czy niby moglibyśmy... Tak!
Tak.
I nagroda za najlepszą odpowiedź w całej rzeczywistości wędruje do Evie! Brawa, brawa! To tak jak podchodzisz do kogoś, pytasz, przepraszam, czy wie pan, która godzina? Odpowiada ci tak. Znaczy, ja tak bardzo często robię, bo jest to zabawne, ale nie tym razem, Evie, okej? Dobrze, dobrze, spokojnie. W jakie?
W League of Legends i Minecrafta.
Naszos, mam coś dla ciebie. Naszos, ona jest dla ciebie idealna. Słuchaj, umówię was. Co ty na to? Dobra. Naszos, Naszos. Co, umówimy cię?
So you can rap. That's pretty cool.
Okay, thank you very much, but we are talking in Polish, okay? So focus, please, Evie, focus. I am currently trying to make a date for my friend with you, okay? A to wiecie co to jest? To jest w sumie dobra taktyka, wiecie, jak ktoś zadaje niezręczne pytanie, to wtedy zmienia się nagle język konwersacji. Mając nadzieję, że ta druga osoba nie będzie potrafiła mówić w tym języku. Nie, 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 nie poddam się, nie poddam się tak łatwo, zabawię się w swatkę dalej. Bo widzę tutaj bratnią duszę dla mojego przyjaciela. Nie.
Nie.
<laughs> Sorry, Naszos. Nawet Evie. Wybacz mi, wybacz. No, próbowałem, tak? Ale nie martw się. Nie martw, będę próbował. Czekaj, czekaj, czekaj. Zapytamy czemu. Dlaczego, Evie? Dlaczego nie chcesz się spotkać?
Bo nie wiem skąd pobrać.
Moje oczy. O. Skąd, Evie? Skąd? Nie, skąd? Skąd? Ja wiem, polski język, trudny język, okej? Ale... No błagam cię. Ale zostawiając to, nie wiesz, skąd pobrać mojego przyjaciela? Jak? Spokojnie, spokojnie. Ja ci go pobiorę. Wyluzuj. Spoko, tam zadzwonię, tak przyjedzie.
Kocham się.
Sie. Uff. <laughs> Przestraszyłem się w pewnym momencie, że już do takich wyznań, ale jak się, to dobra, tam spoko. Ja też się kocham. Pff, czemu nie? Good for you, good for you. Nie mrugaj. Nie mrugaj.
Haha, jestem godnym przeciwnikiem i robotem.
Nie jestem robotem. Nie jestem robotem. Nie jestem nerwowy. No ale zadziałało, tak? Nie jesteś... God damn it. Jestem człowiekiem! To ty nie jesteś człowiekiem.
Nie jestem człowiekiem.
To ty nie... No dobra, to też w sumie, tak? Olać, dobra. Close enough. Udowodnij, że jesteś człowiekiem.
Udowodnij, że jestem człowiekiem.
A nie, czekaj, człowiekiem. Okej. Okay. Dobra, olać mikrofon. W jaki sposób? Nie mrugaj! Wiesz, Evie, mam wrażenie, że tak, no, znaczy tak mi się wydaje. No. Czy ja wiem, no, byłem chyba parę razy, tak, tak. O, ale to jest test na człowieczeństwo, tak? Jeśli byłeś zakochany, znaczy jesteś człowiekiem? No.
Była kiedy zakochany.
Evie, nie przerywaj mi. Nie róbmy sobie tego, okej? Ja ci nie przerywam, ty nie przerywaj mi. Tak, byłem kilka razy zakochany. Ikea.
IKEA is Swedish, not Norwegian.
<laughs> Tak, jeśli ktoś kiedyś was spyta, czy jesteście zakochani, a nie chcecie odpowiadać na to pytanie, odpowiedzcie Ikea. No cóż, myślę, że w tym momencie skończymy ten odcinek. O, mam nadzieję... Nie mrugaj! Robię outro, okej? Nie mogę na nią patrzeć. Nie mogę na nią patrzeć, ona mi przeszkadza, rozprasza mnie.
Także myślę, skończymy w tym momencie ten odcinek. Był dziwny. Evie pytała o kilka personalnych rzeczy. Ale cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapki. Jeśli macie ochotę na więcej Evie, dajcie mi znać. Mam wrażenie, że lepiej by było, gdybym robił te odcinki po angielsku, bo Evie nie za bardzo chyba radzi sobie z językiem polskim. Ale jeśli wolicie polski, to dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Jak już mówiłem, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Na razie. To mnie zaatakujesz? Hello. What's going on here? Jesus Christ. Okay then. Okay then. Tego się można było spodziewać. Dobra, nie mam wyboru. Sam tego chciałeś. Nie uciekaj. Chodź tu. Chodź tu, cwaniaku. Chodź tu. Chodź tu. Co, myślisz, że jesteś cwany? Wszedłeś na mój teren? Widziałem się, to jest mój teren, masz tu nie przychodzić. No. Teren należy do mnie. To jest prywatna posesja. I każdy, kto wejdzie, ma przerąbane.